Witam was w kolejnym odcinku z gry Saints Row The Third. Jak widzicie, właśnie dostarczam e,
This ain't doing well.
<coughs> Titana do dziupli. No i teraz przejdziemy do, jak sądzę, ostatniego dealera, e, którego tu mamy, czyli... E, o Boże. <laughs> A, Andy Day, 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 Day. Mniejsza. I na pierwszy ogień. Eee, w sumie myślę nad czym rozmawiać, bo tak to miałem rozkminkę już, już, no, na, w poprzednim odcinku, o, tak powinienem powiedzieć, o status quo, co zabiło serię Saints Row. Znaczy, zabiło. Właściwie ciężko powiedzieć, może będzie coś, może też nie powinienem wystawiać opinii o tytule, w który nie grałem, ale patrząc po tym, po, po opiniach innych, to to nie jest najlepszy tytuł, ale zgaduję, że to bardziej przywiązanie ludzi do postaci jak Kinzie, Shaundi, Pierce. Udało mi się wybrnąć. <laughs> Nie, dobra, ale nie, szczerze, do tych postaci, które nie były do końca... Hmm, jak to ująć? Nie były do końca poważne, mimo że
You can't
miały poważne koneksje. I odcięcie się od tego było chyba błędem, no ale mówię, no nie było jak y, tego kontynuować. I to był ten problem twórców. Problem, w który sami się zagnali. Nikt ich nie, zmusi, nie zmuszał. Chyba, nie wiem. Po... Liczyłem, że ja pod to podjadę.
Gotta try.
Pod to może nie, ale pod to obok już tak. I pieprznijmy oczywiście w kontener, który robi tu za rampę. Rampy nie są w ogóle oznaczone, więc...
Nothing to it.
Pędzimy. Um, I ty je... O, o, Milusio, zaparkowany. Dziwny kierowca. Znaczy, dziwny. Ja nie mam w zwyczaju zatrzymywać się na chodniku i siedzieć w aucie. O, ale nie... O, o.
Pieprz się pan. Musiałem się zastanowić, czy mogę przeklinać, czy nie. Chociaż y, mówią coś o pierwszych trzydziestu sekundach, minucie? Uwielbiam rozstawie-, logiczne rozstawienie mm, kolczatek. Tak, na pewno będzie tu jechał. Mi. E, e, ja, co? Okej. Okay. Ten, ten, ten. E, nie będę komentował, bo prawdopodobnie jestem jedyną osoba, osobą, która widzi w tym nawiązanie do ludzkiego mózgu. Może i... Może nie jedyną, ale... Że zacząłem nagrywać i nagle zaczęło mnie coś w gardle drapać. I nie wiem dlaczego. A może to chodzi o to, że się że dzisiaj herbatę głównie piję, bo no, nagrywam to zanim wpłyną mi pieniądze z renty rodzinnej, żeby nie było niedomówień, że na rencie jakiejś dziwnej siedzę. Siedzę na rodzinnej, bo studiuję jeszcze, to raczej trochę... No, raczej jak będę to publikował, <laughs> jeżeli to nie zajmie mi znowu pół roku na rzucenie, chociaż nie, pół roku... No nie, pół... Chociaż nie, mogę jeszcze być studentem wtedy. Ale no... Yy, mi do dziesiątego wpływają i chwilowo jestem na...
They weren't aiming.
Coś tam na koncie mam, ale... <laughs> Jest tak mało, że aż się boję wchodzić i nie wiem ile mam, ale wiem, że mogłem kupić jedynie coś za dwa osiemdziesiąt. To znaczy, że nie mam dużo. Raz się już wcześniej tak też yy, zmyłem z hajsu. Ale to wtedy akurat miałem... Musiałem mechanikowi, lakiernikowi, o, żeby być dokładnym. Czy lakiernik też mechanik. No ale mm, mój ojciec akurat by to rozróżnił. Bo to zależy, czy jadę do wuja. Czy jadę do wuja, czy do wuja. Ale z punktu widzenia mojego ojca, to zależy, czy jadę do jego brata, czy...
Do męża yy, siostry żony. Czyli ja nie umiem w rodzinne konotacje. No ale do lakiernika musiałem auto odstawić i, odsta- i byłem też na lekkim wyjeździe e, poza obszar, w którym mnie... O Boże. Mnie... Ej! Logika czasami tych kierowców... Czy... Dobra. To ja wyprzedzałem na skrzyżowaniu, więc to nie jego wina do końca, ale to jak potrafi czasem tutaj sztuczna inteligencja pójść, że jechałem, zostałem uderzony, jadę dalej. No trudno się mówi. Ej! Kumam, że prze... Ale weź spierdzielaj. Eee... To jest blacha, czy... Nie, to nie był błąd tekstury, bo to odpadło. Jakby to był błąd tekstury, to by to nie odpadło. Chyba. Nie wiem. Nie znam się aż tak dobrze na grach. Bo nie, nigdy nie kieruję się żadną logiką w... Ty gnoje!
Give me some fuck.
Okej. Dobra, wskakuj mi, pomożesz choć trochę. A teraz się spukałem z hajsu, bo kupiłem grę, która ma premierę dopiero w marcu. Tak, mądra rzecz, ale akurat ja mówię o sobie i to jest akurat fakt, że jestem mega fanem wrestlingu i no akurat to jest fakt, bo mam każdą grę W W E, no czyli największej federacji wrestlingowej na świecie, się ludziom podoba czy nie.
What you're doing, right?
Mm, która wyszła na komputery osobiste. Próbuję też niby uzupełnić na P S trójce e, to, ale to chyba dostatecznie mówi o mnie, że na P S trójce, nie tam jakaś, ja wiem, P S cztery, P S pięć, ja nawet nie mam takich konsol, ja mam P S dwa, P S trzy i próbuję tam coś pouzupełniać, tylko stój. Tylko to jednak trochę kosztuje,
At least you let me live. Yes.
a
This was a bit.
P, a, znale-, że, a znalezienie też gier na P S dwa jest trochę cięższe niż na P S trzy. Bo brakuje mi chyba dwóch tytułów? Chyba tak. No a na P C mam komplecik. Z tych nowych przynajmniej, bo starych nie będę brał
About to kill us.
Raw, bo e, to jest tytuł, który że został wydany, to już było bluźnierstwo, a co dopiero e, co, co więcej mam na ten temat mówić, no znalazłem demo i jak się dowiedziałem, że demo różniło się od wersji oryginalnej szerszym rosterem, czyli no chyba wiecie, co znaczy słówko roster, że mogłem większą ilością ludzi grać niż dwoma, ale tak to nie blok... Mogłem podejrzeć wszystko inne i było na zasadzie mhm, mhm, okej, ale to takie biedne. No to nie dążę do posiadania akurat tej gry, no. Torch.
I want this car.
Skakuj. I spieprzamy stąd. Więc no, szukamy
Really need to take out
wszystkie te tytuły na P C-ta, no i na tą chwilę brakuje mi... Właściwie niczego mi nie brakuje, tylko D L C-ka do jednej części mi brakuje, ale akurat stwierdziłem, że kupuję tą grę na dwa czy tam trzy dni przed wycofaniem jej z obiegu i takie chcę sprawdzić cenę, czy jakimś cudem nie ma obniżki, a ja tu widzę, że wycofali.
a little close, huh?
To było piękne.
What you're doing, right?
To było piękne, muszę przyznać, że wycofali grę mi tuż przed tym, jak chciałem ją kupić.
Don't kill me.
Eee, tu? Na dół? A, tu jest. Eee,
We've got them. Press up.
o. O!
Cover me.
Dobra. Skakuj no tu.
Take them. You're covered. That's all sorted.
He, uwielbiam fizykę w tej grze. Istnieje jak, jakaś, ale sam nie mam pojęcia, jak bardzo to jest yy, prawilne to, co się tu dzieje na tym ekranie. Ha. Może ja powinienem nagrać więcej materiału, żeby mieć e, zapas do świąt typowo, a nie żeby wstawiać to tak ni w oko, ni w Maroko. Hmm. No to brzmi jak nawet jakiś tam, powiedzmy, plan. Którego lokalizacja tej dziupli jest genialna. Vortex. Eee, eee,
Who else wants some?
um, co? Coś się wbiło w to auto, ale nawet nie wiem, co to było. I to jest chyba pierwszy raz, kiedy widziałem takie coś w tej grze. I uwierzcie mi, przeszedłem tą grę na chyba każdym poziomie trudności. I nie widziałem takiego błędu. Wyglądało, jakby ktoś się nagle... Mniejsza. To wyglądało jak materiał do śmierci na tysiąc sposobów, a nie na grę na YouTube. Chociaż nie wiem, czy śmierć na tysiąc sposobów nie jest na YouTubie przypadkiem, ale nie chcę tego szukać. Co taka grobowa cisza. Mm, <laughs> nie, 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 nie wiem, co się, się wydarzyło się. Okej. Okay.
Ale też coś, co mnie rozwala w tym, w tej grze, to jest to, że wszyscy, a, wszystkie postacie niezależne mogą robić to samo, co my. Czy nie wiem, czy dokładnie to samo, ale surfujesz na tym? Na dachu samochodu?
There's no flu.
N P C też może. Ej, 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 gdzie?
Shit, I'm gonna be late for dinner.
My car, your bloody problem.
Okej. Wskakuj! O, posłuchał. Jak raz. Zajmij się tym. A my rozwijamy prędkość nad...
Don't kill.
Pierdziele, nadświetlną i będziemy to dziupli. No, tym autem to można zapieprzać. Trouble to będzie, jak się nagle przede mną coś pojawi. A nie coś za mną, co ledwo może tempa dotrzymać. O, czopa, AIDS, traba. Co? Uwielbiam moje wstawki, które mają tyle sensu, co nic.
I'm going for another ball.
Okej. Tu. Naprawdę nie wiem, na jakiej zasadzie działają blokady w tej grze, ale... Okej. Oj. Dobra. Mm. Kenda. Nawet nie wiem,
For this?
ile zostało. Ale uwierzę, że w te... No, według rozkładówki jedenaście minut. Zobaczymy, ile dojdzie. To jest chyba piąty lub szósty już pojazd.
Better.
Obstawiam piąty.
I, no, skończę ten, tego, tą, e, tą część o Księgi Świętych, bo nie zapowiada się na więcej. A później się to rozwinie. Mówię, no akurat to wiem, bo przechodziłem i przy pierwszym podejściu kompletnie olałem Księgę Świętych i potem był tylko problem, że znajdź yy, ten pojazd. Albo yy, zabij tego kolesia. Tylko problem był jeden. Yy, było to... Yy, nie było to zablokowane, ale nie dało rady tego zrobić, bo miałem... Yy, na mapie miałem wszystko, że na sto procent przeszedłem, a w... A żeby przejść grę na sto procent faktycznie, potrzebowałem...
You off now!
Okej. Skakuj. O.
Oh. Killing us.
Motory? Good job.
Honorable.
Won mi z tym gównem. Najgorzej. Nic nie wiem o najgorzej.
Of course I'm a do better as a corpse.
O Boże. Ach.
Nothing to.
Dobra. Przona tylna opona, ale dobra, udało się. I zostało ostatnie autko, czyli Temptress.
I don't care about you, just the car.
Skakuj. O Boże. O, bugi, bugi, bugi. Dobra, to myślę, niezależnie ile czasu będę miał po sprowadzeniu ostatniego auta, to na tym zakończy się ten odcinek, bo no nie będę przechodził misji, która wiem, że trwa jakieś dobre dwadzieścia mi-, dobry kwadrans,
Don't kill me.
bo to też jest haczyk tutaj, że te misje nie są aż tak długie.
You anyway.
Mm.
A little close, huh?
Boże. Miałem coś zrobić, ale problem jest jeden. Nie za bardzo mogę coś zrobić, bo dieta mnie trzyma. <laughs> Jeszcze. Znaczy muszę... O! Wiem! Postaram się ten odcinek wrzucić w ostatni dzień, kiedy będę na diecie. Eee, czyli może nie ustawiajmy sobie wtedy na piątek eee, prezentacji? Eee, czego my... A, dobra. Tego super autka szukamy. Bla, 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 bla. O. Nie wiem, jak działa tu system spawnujący te pojazdy, ale...
I'm a saint. You wanna make a fuss?
Kill
I love a good fight.
Czemu wojsko chce zwykłe auto, które rozwija prędkość, którą nie powstydziłby się żaden super samochód? Okej. Ej, nie, dosłownie się to pojawiło w momencie, w którym dojechałem do tego. Nie mogłem tego uniknąć. Jeszcze przy prędkości jak... Go!
Objechana barykada. I bum. Dobra. Boże, to wyglądało jak ostatni dzień tygodnia w Postalu. <laughs> Dwójce. Pierwszego nie grałem, bo jest zbyt pieprznięty. Co? Grałeś w... Sam stwierdzam, że grałem w Postala i stwierdzam, że któryś Postal jest pieprznięty. No kuźwa, gdzie wkładasz kota na pistolet? Na pewno nie u mnie w domu. Hmm. Myślę. Może... O, tak. Bo prawdopodobnie się nie odczepią. A przynajmniej mam bardzo blisko planetę, więc mogę zrobić coś takiego. Hop. I już.
Did I upload that podcast?
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Chipdy. To skoro mam jeszcze trochę czasu, to... O. Czymś muszę się za... Na coś trzeba wydać. O. Okej. I mam trzy minuty czasu. Trzy i pół prawie. Ale wiecie co? Ja tak przeciągam te odcinki, gdzie coś robię i przekraczam ten czas. To może teraz zróbmy odcinek poniżej pół godziny. Skończyliśmy na tą chwilę Książkę Świętych. W kolejnym odcinku idziemy do przodu z misjami wątku fabularnego. Czyli to może być długi odcinek kolejny. Nawet nie wiem, czy będę włączał stoper sobie. Bo przy, jak dobrze liczę, to będzie przy, y, ta misja, którą mamy, a kolejną będzie ta, która zajmie, zajmuje naprawdę dużo czasu.
I seen a double panda burger with this money.
I ja to wiem. Tak więc... No wiecie, trochę odpocząć trzeba. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Wiecie, co robić. I do zobaczenia następnym razem.